Drodzy kibice, Jurij Gladyr z tej strony, zapraszam na wielki finał PlusLigi, który odbędzie się pierwszy mecz w środę, później sobota, ewentualnie niedziela. Będziemy nas czekali i bardzo chcemy usłyszeć o wspaniały doping, jak również na hali, tak i przed telewizorami.
Aż <laughs> ciężko było to sobie wyobrazić, że to, co przeżyliśmy w Rzeszowie ostatnio, to tylko może być przedsmak tego wszystkiego. Mega, mega znowu ciężkie spotkanie. Myślę, że już wszyscy gdzieś tam z tyłu głowy mieliśmy, że chyba w tym roku <laughs> trzeba będzie zagrać o brąz, a nie o złoto, tak jak się przyzwyczailiśmy przez ostatnie lata. Natomiast jakaś cudowna, cudowna seria, cudowny zryw, Jurek Gladyr w świetnym <laughs> wydaniu na zagrywce i cała drużyna, która dorzuciła cegiełkę i będziemy grali znowu o złoto. Uciekliśmy spod topora, mieliśmy już nóż na gardle, ale jakoś się wywinęliśmy.
Po raz kolejny napisaliśmy coś wspaniałego, to co przyjdzie naprawdę do historii, że obróciliśmy tak już prawie, prawie beznadziejny mecz. Już myślę, już Rzeszów witał się z gąską i byli już myślami w finale Mistrzostw Polski. No ale niestety dla nich to jest sport i dlatego on jest dla nich okrutny, dla nas piękny, że napisaliśmy jeszcze jeden taki rozdział przez 5 lat, które tutaj jestem. To nie pierwszy raz, że taka sytuacja się zdarza i myśleliśmy z Kubą Popiwczakiem, że już wszystko widzieliśmy, a jednak zawsze jest coś, co potrafi zaskoczyć. I najgłówniej, że miłe było to zaskoczenie.
Wiadomo, że byliśmy w niesamowicie trudnym położeniu, bo nie dość wiadomo, przewaga to jest jedno, ale z drugiej strony było czuć po prostu, że Rzeszowianie są jak na fali, no idą i są jakby w ogóle niezłomni tacy, nie da się ich na chwilę jakby wybić im tego grania w siatkówkę z głowy, bo nawet jak przegrywają, czy to w tym pierwszym secie, czy w trzecim, oni cały czas wracali, cały czas na nas narzucali presję i nie było łatwo i jakby cały czas my czuliśmy ten ich oddech, cały czas ten nóż, tak jak powiedziałem, na gardle. I to było aż dziwne po prostu, że mając 6 punktów przewagi i tak naprawdę najlepszą sytuację chyba w całym meczu, no czegoś im zabrakło. A my po prostu staraliśmy się grać punkt za punktem po każdej kolejnej akcji i ta przewaga się zmniejszała. 6, 5, 4 i było coraz bliżej i zaczęliśmy czuć, że może jednak nie, może jednak to jeszcze nie koniec. Udało się wygrać, także niesamowite szczęście i radość.
Gadaliśmy z chłopakami, że o tym właśnie, o tych emocjach, że pierwszy mecz był po prostu na takim rewelacyjnym poziomie siatkarskim i emocjonalnym i chyba nie da się już powtórzyć takiego czegoś, a tutaj przekonujemy się, że to jeszcze większe emocje, no generalnie Super dwa mecze półfinałowe, bardzo szkoda, naprawdę bardzo szkoda, możemy tego żałować, że nie możemy więcej obserwować tych meczy, bo jest taki regulamin tych playoffów. No ale cóż, my jesteśmy dzisiaj w niebie, awansowaliśmy do finału Mistrzostw Polski, będziemy bronili tytułu i do przodu.
Na pewno długo go nie zapomnimy my, długo tego nie zapomnią pewnie rzeszowianie, długo nie zapomną tego kibice, bo hala, <laughs> wydawało mi się zawsze, że w Lidze Mistrzów atmosfera jest taka najlepsza i największe emocje. Natomiast dzisiaj to znowu przechodziło w ogóle ludzkie takie wyobrażenie, pojęcie o dopingu, o kibicowaniu. Także mega jestem szczęśliwy, ale tym samym jestem mega, mega wyczerpany, bo tyle, taka dawka emocji na przestrzeni 3-4 dni to jest naprawdę, naprawdę dużo.
Dwa mecze po 3-2. Tutaj jeszcze mieliśmy też prowadzenie w rękach właśnie na wagę awansu do finału, ale Jastrzębie przetrwało to nasz napór. No pod presją też nie pękli, wyciągnęli tego seta i w tiebreaku potwierdzili. Znaczy dwa razy wygrali po 3-2, no wiadomo, że gdzieś decydowały te detale. Myślę, że no, fantastyczne widowisko, tylko <laughs> nam to widowisko nic nie daje w tym momencie. Na pewno nie po takim meczu, znaczy w tak ważnym meczu, ale też nie mamy wyjścia. Zresztą ten sezon przyzwyczaja nas do tego, że tych porażek jakoś nie można rozpatrywać i przeżywać za bardzo, bo można właśnie gdzieś się obudzić potem 2 tygodnie później no z kolejnymi porażkami, tak? Trzeba się szybko pozbierać i walczyć o brązowy medal. Za styl nam tutaj nikt nie rozdaje niczego, więc liczy się wynik i trzeba wygrać kolejne dwa mecze i mam nadzieję, że się będziemy, znaczy cieszyć to może będzie ciężkie słowo, ale chcielibyśmy skończyć ten sezon z medalem.